Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. E, Sobota dzisiaj, bardzo ważny dzień, e, Saturn Day, czyli Saturday. E, Moi drodzy, chcę powiedzieć o takiej filozofii społecznej, która mówi, e, szczególnie tutaj w emancypacji kobiet mamy m, o czymś takim, że moje ciało, moja sprawa. E, Wiecie, nie do końca tak jest, e, ponieważ my żyjemy w czymś, co się nazywa konglomerat. Konglomerat to jest zbiór energii z danego miejsca, e, która unosi się w przestrzeni i my ją współodczuwamy. To znaczy, że jeżeli twoi sąsiedzi za ścianą się kłócą, to ty to będziesz mm, pasywnie i pośrednio odbierać, będzie ciebie to również dotyczyło. Przechadzając się po takiej uliczce w moim mieście, wiecie, to jest taki bardzo fajny mm, pokazanie, jakiego ducha tutaj mamy, jaki duch jest wydzielany. Tym jest w zasadzie duchowość. Duchowość jest czymś bardzo praktycznym. Y, Ona pokazuje, czym dane miasto tętni. Nie? My też tętnimy, krew w naszych żyłach tętni, wytwarzając e, pewną konkretną em, e, atmosferę dookoła nas. My to nazywamy aurą. E, Wszystko jest właśnie taką aurą i znajdując się w, przestrze- w zasięgu tej aury, stajemy się tym. Stajemy się tym. Ja się staję duchem mo- e, mojego miasta. I teraz wiecie, żeby być sobą naprawdę, należy odnaleźć swoją własną aurę. A to nie jest takie proste, bo to jest jak ścieranie się dwóch frontów atmosferycznych. Jeśli jesteście różni, twoje miasto e, nie wpasowuje się w twoją osobowość, to automatycznie trudno ci będzie czuć e, się na właściwych torach. Ci ludzie tutaj, którzy akurat są e, w tej em, dzielnicy mojego miasta, to jest bardzo specyficzna, taka bardzo boho dzielnica, e, mocno wyzwolona, <laughs> jakie piękne piesie, mocno wyzwolona, bez e, jakichś większych zahamowań, ograniczeń, bardzo freedom people. E, Natomiast wiecie co, e, po tym, po tej, po tej wędrówce e, my jesteśmy w mniejszym lub większym stopniu sensytywni. I teraz na jednych będzie to bardzo mocno e, wpływało, takie przejście przez taką mm, dzielnicę, bo ta wibracja i ta energia zostaje w nas. E, Dopóki gdzieś się nie wyciszymy, nie wymedytujemy tego, nie zresetujemy swojego umysłu, to będziemy tym wibrować. Zobaczcie, dlatego, dlaczego był lockdown? Ponieważ każda z tych osób jest częstotliwością. Każda z tych osób e, emituje pewną przestrzeń i znajdując się w bezpośrednim kontakcie z daną osobą, jesteś w jej polu energetycznym. Nasze pole, zgodnie z psychologią i jej zasadami, e, intymne, jest około dziewięćdziesiąt centymetrów od naszego ciała. Więc w obrębie dziewięćdziesięciu centymetrów do półtorej metra jest strefa intymna. Intymna. Jeżeli ja teraz przechodzę koło ludzi, to ja już się znajduję w ich strefie intymnej. A to pokazuje, że przechodzimy sobą, nasze duchy się łączą. To już jest akt seksualny. Więc nawiązując energię w autobusie, nawiązując energię w sklepie, w kolejce, czy w jakimkolwiek innym miejscu, my przestajemy być sobą. Czujecie to? I teraz po co Jezus chodził na pustynię? Ano, żeby odciąć się od całego tego zgiełku świata, od tych podłączeń energetycznych. Jeżeli ty, drogi mój subskrybencie, zastanawiasz się, dlaczego w życiu czujesz się do bani, dlaczego coś ci się nie udaje, dlaczego masz depresyjne myśli, to pamiętaj, że to nie muszą być twoje myśli. Twój sąsiad za ścianą może oglądać jakieś filmy dla dorosłych, a ty będziesz czuć podniecenie w swoim ciele i nie, nie będziesz wiedział, po jakiego diabła ci to przyszło, nie? Więc to, że żyjemy w blokach, to, że żyjemy w dużych miastach, to, że żyjemy właśnie w konglomeratach energetycznych sprawia, że my sami się tym stajemy, stajemy się chaosem, dlatego jesteśmy obecnie jako cywilizacja w bardzo dużej pandemii depresji społecznej takiej. I ludzie nie wiedzą, o co chodzi, a to po prostu wynika z tego, że mamy zbyt dużo bodźców energetycznych i to zaburza nasze ja. To zaburza nasze ja. Fajnie jest, wiecie, przyjechać, popatrzeć, jak ludzie żyją w takim zgiełku i tak dalej, ale zauważcie, wszystkie wiedźmy, żeby wiedziały, kim są, jakie są ich predyspozycje, jakie są ich możliwości, one żyją gdzieś w środku dżungli, w lesie i tak dalej. Tylko wtedy jesteś w stanie zachować swoją tożsamość i być prawdziwym sobą. Poza tym, wiecie, to wpływa nie tylko na nasze samopoczucie, ale przede wszystkim wpływa na nasze fale mózgowe. Całe promieniowanie, które jest z urządzeń elektrycznych, ale człowiek jest jednym z najważniejszych, największych urządzeń elektrycznych. Nasze myśli są elektrycznością. Nasz mózg jest falami elektromagnetycznymi. W związku z tym ja teraz, przechodząc przez to miasto, moje myśli się zmieniają w zależności od tego, na, na jaką, w jaką częstotliwość wchodzę. Żeby być w mojej własnej częstotliwości, to trzeba naprawdę dużej dyscypliny. Trzeba być, ćwiczyć się w, w byciu mistrzem sobą, żeby utrzymać swoją falę, być na swojej fali. A to jest bardzo trudne. My jesteśmy jako społeczeństwo bardzo mocno pogubieni w byciu sobą. Stąd tak dużo osób zastanawia się, co ja mam zrobić ze swoim życiem, bo mi się nic nie udaje. Zmień otoczenie, odizoluj się. Odizoluj się. To, to jest, moi drodzy, przekaz jeszcze na słońce w znaku ryb, przed zaćmieniem księżyca, które będzie. Jeżeli chcecie odnaleźć spokój emocji, musicie odejść z, ze skupisk ludzkich, żeby odłączyć się i pomyśleć who I am, kim ja jestem, dlaczego mam chaos w moim życiu. To jest bardzo ważne, słuchajcie, żeby móc po prostu cieszyć się zbalansowanymi i zrównoważonymi emocjami. Poza tym, wiecie, każde miejsce emituje inną częstotliwość. Ja na przykład przechodząc przez moją plażę, przez Seafront, na różnych jej, jej odcinkach odczuwam inną energię. Są miejsca, które emanują energetyką. Zresztą wszystko w naszym świecie jest psychologią. Kolory, dźwięki. Widzicie, pan wytwarza energię. On nie tylko śpiewa, ale on wytwarza energię. Autobusy, które jadą, tworząc hałas, spaliny, smród, tworząc wizualną stronę mojego miasta, również wytwarzają energię. W związku z tym my się czujemy później tak dziwnie w naszym życiu, dlatego że otaczamy się takimi bodźcami, które wytwarzają w nas konkretną częstotliwość. Dlatego jeśli chcesz zmienić swoje życie, to pamiętaj, zmień najpierw otoczenie, uziem się, to wtedy zaczniesz odnajdować siebie. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. A jeśli ktoś ma ochotę, to oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Tymczasem pozdrawiam z tej pięknej soboty i do usłyszenia.